Czy wiesz, że w Polsce jest nawet 5000 startupów i ta liczba dynamicznie rośnie? Nic dziwnego, przecież większość z nas myśli, że praca w startupie to w większości kreatywne spotkania, piątkowa pizza, dużo zabawy. No i fundusze VC, które tylko marzą, żeby zainwestować w Twój projekt. Ale to tylko jedna strona medalu, ponieważ 9 na 10 startupów upada przed odniesieniem biznesowego sukcesu. Razem z nami zwiększysz szanse na sukces swojego pomysłu. Już teraz wejdź na incube.pl i zapisz się do Akademii inQUBE. Akademia inQUBE to indywidualny program edukacyjny dla osób, które chcą rozwijać swoje biznesowe kompetencje. W programie możesz otrzymać indywidualne wsparcie mentorów i ekspertów z takich obszarów jak umiejętności menedżerskie, komunikacja marketingowa i PR, czy też prawo i finanse. Ponadto nasz doradca zbada Twoje kompetencje i pomoże Ci w wyborze ścieżki rozwoju.